Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na występie połączonych sił zespołów flażoletowych z całego województwa łódzkiego. Wystąpią przed Państwem dzieci z zespołu flażoletowego ze Szkoły Podstawowej nr 4 w Aleksandrowie Łódzkim pod opieką pani Iwony Onopy, Ewy Adamkiewicz i Katarzyny Ziombki. Wystąpi zespół FIFULKI ze Szkoły Podstawowej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego z Rogowa pod opieką Marii Kranik i Agnieszki Kaźmierczak i wystąpi koło muzyczne ze Szkoły Podstawowej nr 23 w Łodzi pod opieką Magdaleny Brodowskiej. Tutaj ze względu na ograniczone możliwości pojemności sceny występuje tylko mała część łódzkiego ruchu flażoletowego, który bardzo dynamicznie się rozwija. Dzięki temu, że mamy do dyspozycji znakomity, bardzo prosty instrument i zachęcamy Państwa, żeby dzieci w tym wspierać, ponieważ edukacja muzyczna służy po prostu utrwalaniu, wchodzeniu w dziedzictwo kulturowe naszego kraju, ale też dziedzictwo ogólnoświatowe. My dzisiaj mamy w repertuarze 5 utworów. To są oczywiście znane i tutaj już kilkakrotnie w ciągu dzisiejszego koncertu słyszane utwory. Natomiast pierwszy utwór jest może mniej znany, ponieważ pochodzi z Wielkopolski i jest to piosenka sięgająca swoimi korzeniami czasów Powstania Styczniowego. Pierwszy raz była opublikowana w 1835 roku, a śpiewana była jeszcze wcześniej. Będziemy zatem za chwilę Państwu prezentowali kolejno utwory. Na Nowej Górze, Przybyli ułani pod okienko, Pierwsza kadrowa, pieśń Piechota. I tu bardzo prosimy, żeby Państwo włączyli się podczas śpiewu, zwłaszcza refrenu, ponieważ dzieci będą go grały na flażoletach, i piosenka wojenka. Także zapraszamy oczywiście do wspólnego śpiewania. Dzieci grają i śpiewają. Dziękuję.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. A cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się być wartacy, otwieraj, nie bój się być wartacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
Warszawę już na pewno. Wywiedzim Warszawę już na pewno. Zobaczyć to stare, stare Wilno, zobaczyć to stare, stare Wilno. A z Wilna już droga jest gotowa. A z Wilna już droga jest gotowa. Prowadzi prościutko aż do Lwowa, prowadzi prościutko aż do Lwowa. Raduje się serce, raduje się dusza, gdy pierwsza kadrowa na wojenkę rusza. Oj da, oj da, da na kompanio kochana nie masz, to jak pierwsza nie. Chociaż do Warszawy mamy długą drogę przecież, jednak dojdziemy my i drogę. Oj da, oj da, da na kompanio kochana nie masz, to jak pierwsza nie.
Chociaż w butach dziury i na portkach laty, to pierwsza kadrowa pójdzie na armaty. Oj da, oj da, da na kopaniu, bo pana nie masz, to ja pierwsza nie. Nie noszą lampasów, lecz szary i strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za okna, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, a oczy ich dumne utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota. Grają i surmy nie huczy i wróg, a siedzi pod stopy się miota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani.